Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym czytam popularne książki z TikToka. Kolejna część tego filmu, ponieważ e, zasypywaliście mnie wiadomościami, żebym go nagrała, więc przychodzę dzisiaj i dostarczam. E, tak, niestety usunęłam początek tego filmu, gdzie się z Wami witam i pokazuję Wam wszystkie książki, ponieważ czyściłam kartę pamięci i niechcący go um, skasowałam, dlatego trochę z przyszłości przychodzę Wam pokazać, między jakimi książkami będę wybierać, a jakie już wybrałam, to zobaczycie w dalszej części filmu. Więc tak, dobra, bez jakiejś konkretnej kolejności, tylko Wam je tu pokażę. My Beloved Monster. Następnie mam The Love Hypothesis, która się pojawia chyba od początku tej całej serii, od kiedy ją nagrywam. Tysiąc pocałunków <laughs> również się pojawia od samego początku. Spark. E, następnie mamy Przystań lepszego jutra, Bezpamięć, I Wanna Fall, Hellish Heat i September Sun. Natomiast jakby te mam fizycznie, a jeśli chodzi o to, co mam na czytniku, to jest to Między wierszami, Because of You, Bitter Idea. I to chyba tyle, jeśli chodzi o te najpopularniejsze, o których mi pisaliście, bo dałam Wam skrzyneczkę na Instagramie, gdzie, gdzie właśnie mi pisaliście, jakie książki są teraz popularne i wybrałam te, które najczęściej się pojawiały i te, które już miałam u siebie wcześniej. Więc tak, wiem, że najbardziej, najbardziej chcecie, żebym przeczytała I Wanna Fall i chyba Hellish Heat, bo tego to pojawiało się najczęściej, więc zaczniemy sobie od I Wanna Fall. A co będzie dalej, to zobaczymy. I jeszcze chcę tylko powiedzieć, że pamiętajcie, że to, że to jest wasza ulubiona książka, któraś z tych, nie znaczy, że mi się musi podobać. Więc jak powiem coś negatywnego o waszej ulubionej książce, to uszanujcie to, bo to, to jakby jest moja opinia, a ja szanuję waszą. Jakby chciałam to zaznaczyć, bo wiem, że um, niektórzy stoją po prostu murem za tymi książkami z TikToka. I nie chciałabym, żeby, wiecie, jakieś zamieszanie się pojawiło w komentarzach, bądź e, niemiłe komentarze. Tak, to tyle. Miłego oglądania. Skończyłam pierwszą książkę. I Wanna Fall, Bright Side, Aleksandra Neal. Słuchajcie, ta książka ma ponad pięćset stron, a absolutnie nic się w niej nie dzieje, a z drugiej strony dzieje się wszystko. Po pierwsze, jeśli chodzi o fabułę, to za dużo nie mam Wam tu do powiedzenia, bo um, mamy rodzeństwo, nasza główna bohaterka Lea i jej brat bliźniak, którzy wyjeżdżają razem na studia do Nowego Orleanu. No i tam jest ten jeden chłopak, Rice. Rice, który ym, zostaje współlokatorem brata bliźniaka Lei. Ona tam poznaje też y, znajomych tego brata, bo okazuje się, że, że zna tam trochę osób. No i te wszystkie osoby powiązane są z nielegalnymi wyścigami samochodowymi. Y, Te wyścigi samochodowe są tutaj ogromną częścią tej książki i byłam nawet na to podekscytowana, bo mówię, spoko.
Ale mam wrażenie, że autorka sama nie za wiele wiedziała o tych wyścigach, biorąc się za pisanie tej książki. I tak naprawdę to jest tyle. Lea poznaje Rice'a i widzimy rozwój ich relacji. I w tej książce nie dzieje się nic poza ich dziwnymi, randomowymi spotkaniami, trochę rozmów, podczas których nie za bardzo się poznają. Rice oczywiście jest tym, wiecie, tajemniczym chłopakiem, o którym krążą, krążą legendy, jest królem w ogóle tych wyścigów samochodowych w, samochodowych w Nowym Orleanie. Ma swoją, wiecie, ciemną przeszłość, o której nikt nie wie. Są też osoby oczywiście, które mu źle życzą. No i jest Lea. Lea, która jest taką no, zwyczajną dziewczyną, która oczywiście zainteresowała się tym bad boyem. I och, ten chłop. On na przykład nie odzywał się do niej parę dni. Ona nie wiedziała, co się z nim dzieje. On nagle wracał i było wszystko ok i tłumaczył to swoim tym, tym, że jest introwertykiem i on potrzebuje chwili samotności. A z drugiej strony później nagle zachowywali się, jakby byli trochę parą, ale trochę jednak nie. Jeśli chodzi o wyścigi samochodowe, to najlepsza jest Lea, która jest temu przeciwna, po czym nagle się totalnie w to wkręca i w ogóle różne rzeczy się tam dzieją, nie chcę Wam nic spoilerować. Mój ulubiony w ogóle fragment, najbardziej absurdalny w tej książce, to jest jazda samochodem z opaską na oczach, gdy kieruje cię pasażer, mówi ci, gdzie masz jechać, a ty masz opaskę na oczach. Tak. Oni tak potrafią, a wy nie? No i jest też ten mroczny wątek, gdzie Lea dość nieświadomie wplątuje się w pewną aferę między dwoma chłopakami. Mówię tu bardzo naokoło, żeby Wam nic nie zdradzać, ale jest ten wątek, szczególnie rozkręca się gdzieś tam na końcu, ale pomimo tego, że ten wątek gdzieś tam jest, który ma mnie bardziej trzymać w napięciu i zaangażować, to i tak ja się tak nudziłam przy tej książce. Ona po prostu była nudna. Tam przez osiemdziesiąt procent czasu nic się nie działo i gdy już się coś działo, to były cały czas te same rzeczy, czyli ich spotkania, wyścigi samochodowe i jakieś wstawki o przeszłości Rice'a, który, o których i tak nic nie wiemy, bo Lea się niczego nie dowiaduje i on nic nie mówi, ale cały czas jest gdzieś tam to przeplątywane, że on coś ukrywa i tak dalej, ale jakby nic się nie dzieje z tym. I ja wiem, że jest jeszcze dark side, ale wydaje mi się, że jak się pisze takie książki, no to jednak ta bright side powinna mnie zachęcić do sięgnięcia po dark side, a w ogóle mnie nie zachęca, bo po prostu się strasznie nudziłam. Bardzo denerwowała mnie relacja głównych bohaterów i to wszystko było takie niedopracowane, wiecie, o co mi chodzi. Myślałam, że to będzie jakoś fajno, fajnie ograne, szczególnie te wyścigi samochodowe, a to było po prostu nudne. I wiecie, milion razy czytałam o tych wyścigach, milion razy czytałam o tym, jak oni się spotykają. I ona po prostu już totalnie jest em, zakochana. On czasami jest, czasami go nie ma.
Ale to wszystko przez jego przeszłość. I jakby... Nie wiem, nie mam za dużo o tej książce, szczerze mówiąc, do powiedzenia. Fakt, że ona ma ponad pięćset stron, a ja nie mam za wiele do powiedzenia, to coś o, o czymś to świadczy, co nie? Więc no szczerze mówiąc, nie porwała mnie. Bardzo, bardzo mi się... Może nawet nie nie podobała, bo tu nawet za wiele nie było do podobania. Wiecie, o co mi chodzi? Ona po prostu była strasznie nudna i nijaka, ta książka. Szkoda, bo tu dużo stron, mało treści. Tak, teraz zaczynam. Uwaga. Werble. Because of You. Bardzo dużo pisaliście mi o tej książce, jak was pytałam o książki z TikToka, więc zaczynam i przeczytam. Będę ją czytać na czytniku. Znowu ten kadr z salonu, ale jestem w trakcie czytania. Już przeczytałam jakieś czterdzieści procent tej książki. Ja już nie wiem, co się tu dzieje. Ogólnie ach, trochę bardziej mnie angażuje niż I Wanna Fall, to na pewno. Chociaż jest o młodszych bohaterach, bo nasza główna bohaterka ma szesnaście siedemnaście lat, Leila. I tak naprawdę na razie obserwujemy po prostu jej codzienność i jej życie. Leila na początku książki dość niespodziewanie poznaje czterech chłopaków, bo wchodzi takie owiane złą sławą miejsce, no i tam ich poznaje. Oczywiście o tym miejscu chodzą legendy, o tych ludziach tam, narkotyki i tego typu rzeczy. No i poznaje czterech chłopaków, w tym Oliwiera. No i tak to się wszystko zaczyna wraz ze swoją przyjaciółką. Um, no gdzieś tam zaczynają z nimi imprezować, zaczynają się z nimi spotykać. No i Leila coraz bardziej poznaje Oliwiera. Oliwiera, który jest tym takim bad boyem. Um, oczywiście z czasem traci dla niego głowę, natomiast Oliwier dobrze wie, jak dziewczynę urobić, tak bym powiedziała. I w sumie na razie ta książka skupia się na imprezowaniu, piciu alkoholu przez nieletnich, wagarowaniu, wymykaniu się z domu. Jeśli chodzi o poważne tematy, to było napomknięte, że przyjaciółka naszej głównej bohaterki zmagała się z zaburzeniami odżywiania. Była jedna scena z tym i jakby za wiele już później nie było e, o tym powiedziane, więc no mam nadzieję, że do czegoś to prowadzi i nie zostało to tak po prostu wrzucone głupio. I do tego też widzimy, że rodzice Leili, naszej głównej bohaterki, no, nie dogadują się i, i bardzo się kłócą i bardzo widoczne jest to, jak po prostu na nią i na jej młodszą siostrę to wpływa bardzo negatywnie. Fajnie, że coś takiego tutaj jest, bo widać po prostu, jak wiecie, rodzice na siebie krzyczą i dziewczyny wychodzą z domu, bo się tak źle czują w ich otoczeniu. I, i tak to na nich wpływa i Leila próbuje się opiekować tą swoją młodszą siostrą, która również jest jeszcze nastolatką i, i robi głupie rzeczy, więc fajnie jest przedstawiona ich relacja tutaj i, i też dość dobrze jest przedstawiona ta reakcja dzieci na, na kłótnie rodziców i na to, jak to na te dzieci wpływa. Ale no powiem Wam, że nie wiem, do czego to prowadzi, bo na razie dosłownie Ich codzienność to jest wagarowanie, imprezowanie, picie i spotykanie się z chłopakami. I to jest tyle. I na razie nic się tutaj nie dzieje. Ja nie wiem, w jaką stronę to zmierza. W sensie widzę, jak rozwija się um, relacja Oliwiera i Leili, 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 Leili. Ja nie płaczę, jakby coś, miałam atak kaszlu po prostu. Nie wzruszyła mnie ta książka na tyle. I widzę, w jaką stronę to zmierza, co nie? Bo to jest taki typowa, taki typowy przykład um, dziewczyny, która, młodej dziewczyny, która po prostu wzdycha do e, bad boya. Każda z nas w tym miejscu kiedyś była, więc nie mówię, że to nie jest realnie przedstawione. Jakby wiem, że dużo osób na pewno będzie mogło zarzucić tej książce. Nie wiem, czy było to zarzucone, czy nie, bo o niej wcześniej dosłownie nigdy nie słyszałam, przed tym, jak wy mi o, nim, o niej napisaliście. Ale na pewno można tu zarzucić, że no jest strasznie dużo tego alkoholu, używek i upijania się i, i takiego po prostu wręcz podjarania tym. Natomiast no taka jest prawda, no Ta, takie rzeczy niestety robią młodzi ludzie, tak? Więc też nie widzę sensu robić aniołków w książkach z tych nastolatków, jeżeli naprawdę realnie w normalnym życiu takie rzeczy się dzieją. Natomiast chciałabym, żeby coś więcej ta książka mi dawała niż te ich codzienne imprezowanie i, i przekomarzanki i wzdychanie do chłopaków i jakby, wiecie, o co mi chodzi? Tu nie ma głębi żadnej, nic, absolutnie. Jakby nawet nie, nie, nie chcę jakiegoś nie wiadomo jakiego trudnego tematu, ale jakiegoś punktu zaczepienia. Bo jedynym punktem na razie zaczepienia, chociaż nie dla mnie, jest ta relacja Lady i Oliwiera. Natomiast no, no, no nie, nie wiem. Mam mieszane uczucia strasznie w stosunku do niej. I co śmieszne, w I Wanna Fall główny bohater przekręcał, tak wiecie, imię naszej głównej bohaterki, żeby się z nią droczyć. Natomiast tutaj jest dokładnie to samo. Główny bohater przekręca imię głównej bohaterki, żeby się z nią droczyć. Ciekawe. Dobra, to tyle. Idę czytać dalej, odezwę się do Was, jak ją już skończę. Tak nie mogłam się doczekać, żeby tu z Wami pogadać, że przychodzę jeszcze z mokrymi włosami, ale muszę, bo się uduszę. Skończyłam Because of You już jakiś czas temu, ale zapomniałam Wam nagrać update przed moim wyjazdem do Grecji. Później w Grecji zaczęłam Hellish Heat i teraz kończę już Hellish Heat i o Because of You w końcu mogę Wam powiedzieć. Jak robiłam Wam update ostatni, to mówiłam, że nie za wiele w tej książce się dzieje i bardzo mocno skupiamy się właśnie na imprezowaniu, alkoholu, spotykaniu się z tej grupki przyjaciół, do której należy nasza główna bohaterka i Oliwier. No i tak jest. Pierwsza połowa książki głównie na tym się skupia. Mamy jakieś zalążki poważnych tematów, Najbardziej w tej pierwszej połowie, jeśli chodzi o te poważniejsze tematy, skupiamy się na tym, jak em, relacja rodziców wpływa na dzieci, jak kłótnie rodziców, niezgoda w ich związku wpływa właśnie na, na ich dzieci. Jest to bardzo fajnie tutaj oddane. Natomiast w drugiej połowie, druga połowa to jest roller coaster emocji i ja po prostu, ja, ja nie wiem, dlaczego ta książka jest aż tak nierówna, bo w pierwszej połowie naprawdę nie za wiele się dzieje, a w drugiej połowie dzieją się tak tragiczne, tak smutne, tak ciężkie wydarzenia. Mamy później dalej nawiązanie do zaburzeń odżywiania, o których wspominałam wcześniej. Zastanawiałam się, czy będzie, czy to jest po prostu tak wrzucone, ale nie, jest to ważne w tej historii. Do tego mamy um, temat alkoholizmu, problemów rodzinnych i tego typu rzeczy. Nie chcę Wam tutaj spoilerować i nic sugerować, ale nasza główna bohaterka będzie miała bardzo ciężkie decyzje do podjęcia, które w znaczny sposób mogą wpłynąć na jej relacje z, z rówieśnikami. I powiem Wam, że zakończenie było bardzo, bardzo spoko. Jak na tego typu e, historię. Spodziewałam się chyba gorszego zakończenia, natomiast to uważam, że fajnie oddawało emocje i, i w fajny sposób jakby podsumowało to, co się wydarzyło na końcu. Mm, I powiem Wam, że o dziwo, jestem ciekawa drugiego tomu. Jakby nie uważam, że ta książka była dobra. To było dla mnie dwie gwiazdki. Natomiast e, no, lepsza niż I Wanna Fall, to na pewno. Ale to zakończenie jakoś mnie tak, powiem Wam, zacie- zaciekawiło i sprawiło, że chcę chyba przeczytać drugi tom tak po prostu, for fun. Więc tak, bardzo, bardzo nierówna. Dużo powtórzeń, dużo jakichś takich sytuacji, które nie mają absolutnie znaczenia, bardzo dużo alkoholu niestety i, i imprez, i, i takiego codziennego życia nastolatków, ale takiego, mam wrażenie, trochę wymarzonego przez osoby młodsze, które sobie tak po prostu wyobrażają nastoletnie imprezy i nastoletnie życie. No, czy ta książka w jakiś sposób romantyzuje to? Możliwe, że troszkę tak, natomiast później mamy obrót o sto osiemdziesiąt stopni i, i dzieją się rzeczy mega ważne, mega istotne i mega przykre. Więc trochę, trochę po prostu nie rozumiem, co, co autorka tu chciała zrobić właśnie e, tak różnymi wydarzeniami e, i, i takim przeskokiem. Ale tak, ogólnie mech, natomiast była bardziej angażująca niż ta pierwsza. <laughs> Okej, możemy sobie teraz jeszcze powiedzieć o Hellish Heat, które już kończę. Zaczęłam tę książkę z moim chłopakiem narzeczonym. Tak. E, narzeczonym e, jeszcze w Grecji. I bo tam jak sobie jeździliśmy i tak dalej, to mówię, a przesłuchajmy to, bo i tak chciałabym to do filmu przeczytać, więc mówię, zacznę w audiobooku, później jak wrócę, dokończę już książkę. I tak zrobiłam.
Och, to było takie złe. Po pierwsze, po pierwsze, audiobook. Puszczamy to. Słuchaliśmy na jeden i pół. I tak słuchamy tego i mówię, skądś to kojarzę. I tak mi się to skojarzyło z audiobookiem Icebreaker. Nie wiem, czy kojarzycie, ja Wam puszczałam w filmie, gdzie czytałam tę książkę. Wydaje mi się, że to były też książki z TikToka. Czytałam tę książkę tam i chwilę słuchałam też audiobooka i tam była tak beznadziejna lektorka, tak straszna, tak cringe'owa i kompletnie niszczyła tę historię. I to miałam właśnie takie skojarzenie słuchając Hellish Heat. Mówię, sprawdzę. Kto to czyta? Kto tak beznadziejnie to czyta? <laughs> Moje zdziwienie, gdy zobaczyłam, że lektorką jest autorka, czyli Weronika Plota. Ja nie dowierzałam. Bo przecież wiecie, autorka w idealny sposób oddaje emocje bohaterów, ich ton głosu, akcentowanie różnych słów, natomiast ta historia sama w sobie jest beznadziejna. A audiobook jeszcze bardziej to niszczył. <laughs> Tak, co się dzieje w tej książce? Aurora i Nikolas. Tutaj właśnie na nich się skupiamy. Aurora to jest około tam siedemnastoletnia dziewczyna. Rozpoczyna ostatni rok szkoły, miało być tak jak zawsze, natomiast wszystko się zmienia. Aurora ma starszego brata i na początku historii dowiadujemy się, że oni nie przyznają się do tego, że są rodzeństwem. Co było dla mnie totalnie jakby niezrozumiałe, ale okazało się, że sama Aurora też nie wie jakby czemu, czemu tak jest, czemu nie mogą mówić, że są rodzeństwem. E, oczywiście to jest duża część fabuły, więc tutaj już nic więcej Wam na ten temat nie powiem, ale na tym się skupiamy, później dowiadujemy się różnych rzeczy. Ale no widzimy, że jej relacja z bratem jest bardzo dobra, ona go uwielbia od samego początku, mówi o nim w samych superlatywach, no kocha go bardzo ogólnie. Natomiast jeśli chodzi o Nikolasa, Nikolasa poznaje na pewnej imprezie. Ma nadzieję, że już nigdy go nie zobaczy, natomiast jak możecie się domyślić, będzie go widzieć bardzo często, bo nagle po prostu cały czas na niego wpada. Cały czas. Więc automatycznie no, gdzieś tam widzimy rozwój ich relacji. Do tego jest wątek z jej mamą, która ukrywa pewne rzeczy i brat trochę wciąga ją do tego jego świata, który jest trochę powiązany z mamą. Więc Aurora zaczyna odkrywać różne tajemnice, sekrety. Do tego Aurora też się interesuje nielegalnymi walkami, w których chce wziąć udział. Więc dużo się dzieje nielegalnych rzeczy. A sama Aurora to jest taka... Och, nie chcę brzydko o niej powiedzieć, nie chcę jej obrażać, natomiast no nie polubiłyśmy się. Ona mnie tak denerwowała, ona... O, ona była taką po prostu szarą myszką z jednej strony, ale z drugiej strony była taka zadziorna i waleczna. Jakby to połączenie było takie dziwne, bo ona czasami bała się w ogóle odezwać, później nagle była hop do przodu strasznie. I wiecie, Nie mam nic do szarych myszek, nie mam nic do takich odważnych dziewczyn, ale ona była taką dziwną, niepasującą do siebie mieszanką tych cech. <laughs> I ja nie mogłam, jak ona rozmawiała z tym Nikolasem. Ich dialogi czytane przez autorkę to <laughs> komedia. Komedia. Nie no, ta, ta książka jest... Nie wiem, co mam o niej powiedzieć. No ona jest to, to taka śmieszna trochę, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy sama książka jest gorsza, czy audiobook, ale obie rzeczy mi się nie podobają. Mm, jeszcze jej nie skończyłam. Teraz dzieje się naprawdę bardzo dużo. <laughs> Bardzo dużo się wydarzyło. Um, jestem już na końcu, więc, więc ją skończę zaraz. Ale no powiem Wam, że jestem na nie. Skończyłam dwie książki. Po pierwsze, Hellish Heat. Um, <laughs> nie zmieniam zdania o tej książce po skończeniu jej. Wydarzenia tutaj są często absurdalne. Um, jak bardzo prosto jest napisana ta książka, tak panuje tutaj taki chaos czasami, że ja nie wiedziałam, czemu coś się wydarzyło, skąd to w ogóle się wzięło, jakie jest tego uzasadnienie. Szczególnie, że ym, w drugiej połowie głównie dzieją się absurdalne rzeczy, w sensie bardzo takie poważne i nielegalne i po prostu było to tak bardzo pobieżnie wrzucone. Jakby ja takie wątki nawet lubię, w sensie może nie lubię, ale jakby rozumiem je. Tak tutaj mam wrażenie, że autorka chciała po prostu, żeby to było, żeby było krwawo, żeby było tak, wiecie, mrocznie. Natomiast no... Huh. Szczerze mówiąc, nie mam większych już przemyśleń na temat tej książki. Powiedziałam wam, co powiedziałam i tyle, bo mówienie o niej jest dla mnie ciężkie. Bo nie wiem już, co mam wam powiedzieć, szczerze mówiąc. Główna bohaterka mnie straszliwie irytowała. Od samego początku do samego końca. Sposób, w jaki też jakby były czytane jej, jej kwestie, to, to dla mnie było <clears throat> too much. No i oczywiście jakby kwestie końcowe, takie końcowe, końcowe, to tam się podziało <laughs> tyle rzeczy, że ja nie, nie mogę. Absolutnie nie mam ochoty sięgnąć po drugi tom. Chociaż zakończyło się tak, a nie inaczej, to jakby nie mam w ogóle chęci sięgnąć po drugi tom. <laughs> Aha, i jeszcze sytuacja, szczególnie w pierwszej połowie książki, ile razy główna bohaterka powiedziała, że wolałaby zginąć niż coś zrobić, wolałaby się utopić niż coś zrobić i tak dalej, to nie zliczę. Dobrze, to tyle.
Pół gwiazdki. <laughs> Nawet nie wiem, za co to pół miałoby być. Zero. I jako ostatnią książkę w tym filmie wybrałam coś nie z tego wydawnictwa, niezwykłego, bo większość niestety książek jest właśnie z tego wydawnictwa, które, które są popularne na TikToku. Natomiast mamy Przystań lepszego jutra. Monika Rutka. Ta książka, jakby nawet okładką, wygląda dość subtelnie i tak niewinnie, więc pomyślałam, że może, może, może się wezmę za tę książkę, ponieważ um, też ona ma bardzo wysokie oceny na Goodreads i na Lubimy Czytać, bo zastanawiałam się między tą i między Idea, to Bitter, czy jak to tam się nazywa, ale zobaczyłam później, kto jest autorką i że to Pizgacz. Zrezygnowałam od razu. I jeszcze myślałam nad Między wierszami, natomiast zdecydowałam się na e, Przystań lepszego jutra. I skończyłam. Sama nie wiem, co o tej książce sądzić. Na pewno nie jest tak zła jak Hellish Heat czy I Wanna Fall. Um, I jest nawet lepsza niż to Because of You, chociaż samo Because of You nie było jakieś dobre. Natomiast jest dość nijaka i nudna. W tym sensie, że mamy tutaj historię dziewczyny, która nie ma rodziców, mieszkała z, ze swoją opiekunką Wendy. Wendy. Wendy niestety zmarła. I teraz jej opiekunem prawnym zostaje syn Wendy, Andrew. No i Jane teraz będzie właśnie mieszkać z Andrew, jego żoną i jego dziećmi, jego synami, których zna. W ich otoczeniu się bardzo dobrze czuje, traktuje ich jak braci od samego początku. Natomiast no, w otoczeniu dorosłych nie, nie czuje się aż tak swobodnie, szczególnie jeśli chodzi o um, żonę Andrew, Annę, która no, wprawia dziewczynę w taki dość duży dyskomfort, jest bardzo zdystansowana do niej i, i Jane nie do końca wie dlaczego. Och, no i widzimy jej codzienność w tej nowej rodzinie, do której dołączyła. Widzimy jej bardzo fajną relację z braćmi. Ona ma około siedemnaście lat, nie wiem, czy powiedziałam. Więc widzimy jej relację z braćmi. Jeden jest w około jej wieku, chyba rok starszy, natomiast drugi jest kilka lat młodszy, jest jeszcze dzieckiem. I, i widzimy, jak fajnie ona go traktuje jako takiego po prostu młodszego brata i on też od razu łapie z nią fajny kontakt, więc to się miło czytało. E, I oczywiście widzimy gdzieś tam um, odnowienie starych relacji um, z przyjaciółmi e, tego jej brata, z którymi no, ona też zaczyna znowu się przyjaźnić. Szczególnie tutaj chodzi o jedną relację z chłopakiem, który ma na imię Hayden. Łączy ich jakaś przeszłość. No i teraz Jane, trochę bazując na tej przeszłości, no od razu ocenia Haydena negatywnie. Natomiast jak możecie się domyślić, trochę czasu już minęło od tych wszystkich wydarzeń, więc um, musi poznać tych wszystkich ludzi tak naprawdę trochę na nowo i, i trochę dowiedzieć się więcej o ich życiu, bo okazuje się, że no, nie wiemy, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami u ludzi i, i ta książka to mocno pokazuje. Powiem tak, porusza ona bardzo ciężkie tematy, bo mamy tutaj też alkoholizm, mamy chorobę dziecka, Mm, mamy stratę i mamy po prostu dużo kwestii, z którymi młodzi ludzie no, nie powinni się zmagać, ale niestety się zmagają i to jest tutaj poruszone wszystko, ale zostało to ograne w jakiś taki nudny sposób. Bo jakby pomysł na fabułę, okej, w sensie to jest taka zwyczaj, najzwyczajniejsza młodzieżówka, natomiast nie wiem, czemu jakoś mnie to nudziło. Wydaje mi się też, że ze względu na język mam wrażenie, że on jest aż tak nienaturalnie czasami poetycki. Główna bohaterka używa dużo różnych metafor, mówi tak czasami wyniośle, tak stara się być trochę neutralna w stosunku do wszystkich, może żeby nikogo nie urazić, chce być miła oczywiście. Nie mówię tutaj o jej relacji z Haydenem, która jest całkowicie jakby inna niż reszta. Natomiast no, mam wrażenie, że dużo myśli poznałam, które gdzieś tam są w jej głowie, ale pomimo tego, że czytałam te jej myśli, to nic nie wiem o tej głównej bohaterce. Więc mało się z nią zżyłam, z nikim tam się tak naprawdę nie zżyłam, mało pamiętam tych bohaterów. Chyba gdzieś tam najbardziej zapada, zapadającą w pamięci relacją jest właśnie relacja Jane, naszej głównej bohaterki, z Luke'iem, czyli z tym jej starszym, przyszywanym bratem i z jej przyjaciółką, która też ma bardzo ciężką sytuację w domu. Poznajemy też trochę faktów z przeszłości Jane, ale nie jest ich za dużo. Chciałabym trochę więcej o niej wiedzieć, o jej rodzicach, o Wendy, o jej relacji z nimi. Natomiast bardziej skupiamy się właśnie na tej codzienności już tam, w tym miasteczku. Więc no powiem Wam szczerze, że takie to nijakie trochę. Dobrze, że nie miałam aż tak negatywnych odczuć w stosunku do tej książki, ale też nie było żadnych pozytywnych. Może jedna taka gdzieś tam pozytywna myśl, która została mi po, tej, po przeczytaniu tej książki, to zdanie, którym ona w sumie jest też um, reklamowana, czyli nie możemy wybrać, z kim połączy nas pokrewieństwo, ale możemy zdecydować, kto będzie naszą rodziną. Ta książka to pokazuje i relacje w niej. Więc no okej. Nie była taka zła, ale też nie porwała mnie i w żadnym stopniu nie oczarowała, nawet najmniejszym. Och, powiem Wam, że bardzo, bardzo przykry jest ten film, bo żadna książka mi się nie podobała. Ja bardzo lubię je nagrywać i wiem, że Wy też lubicie je oglądać, natomiast no, ta, ta część chyba była najbardziej nieudana. Nie jest to oczywiście moja wina, bo jakby bazowałam na najpopularniejszych książkach z TikToka, o to chodzi w tym filmie, ale mam nadzieję, że następna część, bo oczywiście taka będzie, będzie lepsza i, i znajdę tam jakieś perełki. I Wanna Fall osiemnaście plus, tylko mówię, jakby coś. Tak samo Hellish Heat. Nie wiem, ile jest Because of You, bo nie mam tej książki fizycznie, więc tu Wam napiszę od i jakiego wieku, jak znajdę, jest Because of You. A jeśli chodzi o Przystań lepszego jutra, to mamy tutaj piętnaście plus. Rankingowo to będzie pierwsze miejsce to Przystań lepszego jutra, drugie miejsce Because of You, trzecie miejsce I Wanna Fall i czwarte Hellish Heat. Tak, tak to się prezentuje. Dajcie mi znać, jakie książki chcecie zobaczyć w następnej części. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!